Witaj w Virtua Lingua. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej po angielsku. Zamiast standardowych porad dostaniesz konkretne wskazówki, które pomogą Ci poczuć się pewniej i zrobić dobre wrażenie na rekruterze. Gotowy? Zaczynajmy. Przygotowanie do rozmowy to absolutna podstawa. I nie chodzi tu tylko o przyswojenie kilku zwrotów, ale o zrozumienie, na czym polega Twoja rola i jak możesz się dopasować do firmy. Poznaj firmę. Zacznij od zrobienia researchu. Sprawdź, czym firma się zajmuje, jakie ma cele, wartości i jak Twoje umiejętności mogą się w to wpisać. A oto przykład. I noticed your company focuses heavily on sustainability. Can you tell me more about how that influences the day-to-day responsibilities of this role? Zauważyłem, że wasza firma kładzie duży nacisk na zrównoważony rozwój. Czy możesz mi powiedzieć, jak to wpływa na codzienne obowiązki na tym stanowisku? To pokazuje, że naprawdę jesteś zainteresowany firmą, a nie tylko desperacko szukasz pracy. Rekruterzy to widzą i doceniają. Każda rozmowa kwalifikacyjna ma kilka pytań, która, które zawsze się pojawiają. Pokażę Ci, jak na nie odpowiadać, żeby wypaść profesjonalnie, ale nie sztucznie. Numer jeden. Tell me about yourself. Opowiedz mi o sobie. Przykład odpowiedzi. I'm a digital marketing specialist with five years of experience helping companies grow their online presence. I love working in dynamic environments where I can constantly learn and improve my skills. Tłumaczenie. Jestem specjalistą od marketingu cyfrowego z pięcioletnim doświadczeniem w pomaganiu firmom w rozwoju ich obecności online. Uwielbiam pracować w dynamicznych środowiskach, gdzie mogę stale się uczyć i rozwijać swoje umiejętności. Odpowiedź musi być krótka, konkretna, bez zbędnego e, gadania. Skup się na tym, co ma znaczenie dla Twojego stanowiska i dobrze przygotuj. Przykład drugi pytania. Why do you want to work here? Dlaczego chcesz tu pracować? Takie pytanie często też się pojawia. Przykład odpowiedzi. I've been following your company for a while and I really admire the way you've embraced innovation in your industry. I believe my background in project management can help further that mission. Od dłuższego czasu obserwuję Waszą firmę i podziwiam, jak wprowadzacie innowacje w swojej branży. Wierzę, że moje doświadczenie w zarządzaniu projektami pomoże dalej rozwijać tę misję. To było tłumaczenie. To moment, żeby pokazać, że rozumiesz, o co im chodzi i jak Twoje doświadczenie może pomóc osiągnąć ich cele. Przykład numer trzy. What are your strengths and weaknesses? To klasyk pytania. Jakie są Twoje mocne i słabe strony?
E, przykład odpowiedzi. One of my strengths is my ability to stay organized and manage multiple projects at once. My weakness? I can be a bit of a perfectionist, but I'm learning to focus on getting things done efficiently without sacrificing quality. Tłumaczenie. Moją mocną stroną jest umiejętność organizacji i zarządzania wieloma projektami jednocześnie. Moja słabość? Bywam perfekcjonistą, ale uczę się, jak efektywnie wykonywać zadania bez utraty jakości. Pamiętaj, bądź szczery, ale nie przesadzaj. Warto pokazać, że znasz swoje słabe i dobre strony. A propos słabych stron, że aktywnie nad nimi pracujesz. Teraz poznajmy kilka fraz, które mogą przydać Ci się podczas rozmowy o pracę. Oto przydatne zwroty jako Twój arsenał w rozmowie po angielsku. Oto kilka z nich, które mogą pomóc uratować Ci skórę, gdy rozmowa się skomplikuje. Number one. Could you clarify what the main responsibilities for this role are? Czy mógłbyś wyjaśnić, jakie są główne obowiązki na tym stanowisku? Number two. What are the opportunities for growth within the company? Jakie są możliwości rozwoju w waszej firmie? Punkt trzy. I'm confident that my skills and experience make me a great fit for this position. Jestem przekonany, że moje umiejętności i doświadczenie idealnie pasują do tego stanowiska. Na końcu rozmowy zawsze warto podziękować i wyrazić swoje zainteresowanie. Thank you for the interview. I'm really excited about the possibility of working with your team. Dziękuję za rozmowę. Jestem bardzo podekscytowany możliwością pracy w waszym zespole. Pamiętaj, praktyka czyni mistrza. Przygotowuj wcześniej i ćwicz na głos swoje potencjalne odpowiedzi, zwroty. I nie bój się popełniać błędów. Najważniejsze, żebyś był pewny siebie i przygotowany. Dzięki za oglądanie. Jeśli macie więcej pytań, zapraszamy na nasze lekcje językowe w Virtua Lingua, gdzie pomożemy Wam przygotować się do każdej rozmowy kwalifikacyjnej i nie tylko. Powodzenia!